Więc mamy czosnek. Hał. Hał. Dobra, mamy czosnek. Brakuje nam jeszcze oczywiście soli. Już, tak, już. Spokój jest. Powinien być ocet winny na przykład. Albo niewinny.
No, zależy, co mu tam udowodnią.
No. Dokładnie. Naprawdę warto sobie to odcedzić. Może dlatego właśnie dużo osób nie lubi cykorii, bo myśli, że jest gorzka. Wcześniej się naprawdę tego nie dało zjeść z gorzkości. Była tak zgorzkniała. No.